Cześć, dzisiaj zajmiemy się prostym równaniem trygonometrycznym, czyli zaczynamy od najłatwiejszych przykładów. No i jedziemy. Wiemy, że sinus 3x jest równy 1. No i pytanie brzmi, dla jakiego kąta? I teraz tak, kiedy sinus jest równy 1? Sinus to jest ten czerwony tutaj wykres. Sinus jest równy 1 dla 90 stopni, czyli dla pi drugich. To znaczy, że 3x jest równy pi drugich plus 2kpi. To jest funkcja okresowa, więc co 2pi w jedną czy w drugą stronę od tych 90 stopni będziemy mieli taką samą wartość. Więc piszemy plus 2kpi i teraz dzielimy to przez 3 i okazuje się, że x jest równy pi szóstych plus 2 trzecie kpi i oczywiście k należy do liczb całkowitych. Szybkie, proste rozwiązanie. Nie ma się co zastanawiać. W razie pytań piszcie. Cześć.